Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj zupa z mięsem i soczewicą i warzywami, taka lekko w stylu orientalnym, banalnie prosta i szybka do przygotowania, przepyszna, wartościowa odżywczo. No i rzeczywiście robi się ją błyskawicznie, więc jeśli się spieszycie, a chcecie zjeść pyszny, odżywczy domowy posiłek, to myślę, że warto po ten przepis sięgnąć. Jeśli przebitki Ci się podobają, to ja już nie przedłużam, tylko serdecznie zapraszam do wideo przepisu, a przepis pisany i składniki jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. A my zaczynamy! Rozgrzewam patelnię z niewielką ilością oliwy z oliwek i podsmażam na niej pokrojone w paski udka drobiowe bez skóry i kości. To jest mięso z nóg drobiowych, pod taką nazwą można je kupić. Ja mam tu dwieście gramów mięsa mniej więcej. Spokojnie można wziąć tego mięsa według własnych upodobań mniej lub więcej, u mnie tyle, bo będę jeszcze do tej zupy dawała soczewicę i ona też da białko. Mięso doprawiłam bardzo prosto, sól, pieprz i suszony czosnek i podsmażam je, aż straci surowość i delikatnie się zrumieni. Wtedy wyłączam grzanie i odstawiam patelnię na bok. Równolegle w garnku gotuję wywar. U mnie jest to wywar warzywny, może być dowolny, ulubiony, także na bazie mięsa, rosół, bulion i tak dalej. I mam tutaj siedemset mililitrów tego wywaru i w nim gotuję zieloną soczewicę, pół szklanki. I ja, jak widzicie, zaczęłam to już gotować, bo w sumie nie miałam planów nagrywania tej zupy, ale pomyślałam sobie, że ona może być bardzo fajna i odżywcza, jest też bardzo szybka do przygotowania, więc czemu nie? Nagrywam teraz. Przykrywam i gotuję pod uchylonym przykryciem przez dwadzieścia minut do czasu, aż soczewica będzie miękka. Po dwudziestu minutach zawartość garnka wygląda tak, niemal praktycznie tak samo, tyle że soczewica jest już ugotowana. Teraz dosypuję tutaj trzysta gramów mrożonki chińskiej. To są już pokrojone warzywa, marchewka, papryka, cebula, por, no taka klasyczna mieszanka, którą można kupić w każdym sklepie. Są też grzybki orientalne. No i te trzysta gramów dodaję do wywaru i gotuję kilka minut, jakieś osiem dziesięć minut do czasu, aż warzywa zmiękną. I teraz, jeśli nie zrobiłam tego w trakcie gotowania soczewicy, to jest najwyższy czas, żeby ugotować makaron. Ja mam taki makaron w stylu orientalnym, więc on gotuje się bardzo króciutko, więc gotuję go teraz. Zagotowuję wodę, solę do smaku i czekam, aż zacznie wrzeć. Wtedy do tego solonego wrzątku dokładam tyle makaronu, ile potrzebuję. U mnie połowa opakowania, czyli dwa takie krążki, to jest sto dwadzieścia pięć gramów. Rzecz jasna, makaron może być dowolny, taki jaki lubicie do tego typu zup, na przykład nitki, drobne kolanka, no według uznania. Mój gotuje się dwie trzy minuty, więc tyle mu daję, po czym odcedzam, przelewam ciepłą wodą i czeka na swoją kolej, by dodać go do zupy. A zupa już teraz jest gotowa bardzo szybciutko, warzywa się ugotowały i doprawiam zupę do smaku. Ja dodaję jeszcze pół łyżeczki pasty tom yum. U mnie kupna, jeśli robicie domową, rzecz jasna może być domowa. Taka pasta ma mnóstwo przypraw, dużo ciekawego smaku, no i też jest taka lekko ostra, my lubimy ostre zupy, więc słoiczek takiej pasty zwykle na półce mam.
Ja na koniec dodam tutaj jeszcze jedną łyżkę siekanej natki pietruszki. Dokładam tutaj teraz podsmażone wcześniej mięso. Mieszam, sprawdzam smak. Jeśli trzeba, doprawiam i zupa gotowa. Podaję w ten sposób, że na talerze wykładam porcję makaronu. Ja zwykle tego typu makarony tnę jeszcze na mniejsze kawałki, żeby były przyjaźniejsze do jedzenia, bo my będziemy to jeść łyżką, tnę zatem nożyczkami i zalewam porcję zupy. Porcja zupy i szybciutko, póki gorąca, podaję. I to jest ulubiona wersja chłopców, dużo makaronu, dużo dodatków, mniej zupy, płynu. To wszystko w takim po prostu jakby płynnym sosiku, nie wiem jak to powiedzieć, no tej zupy tutaj trochę jest i jest to naprawdę bardzo sycąca porcja. Ja lubię tę zupę bez makaronu, czasami dodaję sobie tutaj pokrojonego kalafiora, takiego ugotowanego na parze, ale bez dodatków też się świetnie broni, więc ja zazwyczaj jem ją bez makaronu. I tu moja porcja. No to kosztujemy. Ja uwielbiam zupy praktycznie o każdej porze roku, więc czy zima, czy lato, u mnie zwykle jakaś zupa na stole się pojawia. No nie na każdy obiad, ale bardzo często. A ta zupa jest bardzo fajnym daniem jednogarnkowym, dobrze zbilansowana odżywczo, białko, warzywa, węglowodany, na długo utrzyma w uczuciu sytości, no i przede wszystkim bardzo dobrze smakuje i jest banalnie prosta do przygotowania. Smakuje rewelacyjnie. Mam nadzieję, że przepis się przyda i że zechcesz z niego skorzystać. Jeśli tak, to znajdziesz go jak zawsze na blogu Skutecznie T V. Bezpośredni link jak zawsze w informacjach pod filmem. Wystarczy tylko kliknąć i patrzysz na przepis. Serdecznie zapraszam. Jeśli lubisz tego typu zupy, to koniecznie zerknij na zupę orientalną, również banalnie prostą i bardzo w sumie do tego przepisu podobną, tyle że bez soczewicy. Może być bardzo ciekawą alternatywą bądź po prostu propozycją innego posiłku. No i co, jak zawsze w tym miejscu dziękuję za uwagę, za doglądanie do końca. Przypominam o subskrybowaniu kanału oraz o wciśnięciu tego dzwoneczka przy przycisku subskrybuj, dzięki czemu otrzymasz bezpłatne powiadomienia o kolejnych filmach i odcinkach na kanale Skutecznie T V. Będzie mi bardzo miło. No i dzięki temu też wesprzesz rozwój kanału, pomagając mi dotrzeć z przepisami do większej ilości osób, za co z góry serdecznie dziękuję. Jeśli z jakiegoś powodu nie chcesz subskrybować, to kliknij chociaż łapkę w górę pod filmem, żebym wiedziała, że film się podobał. Już subskrybującym natomiast przepięknie dziękuję za subskrypcję i okazane wsparcie. Przepysznych zup z mięsem i soczewicą Wam życzę smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!